Cześć, witajcie, z tej strony Suert. Jak co tydzień zapraszam na film, w którym zebrałem najciekawsze newsy ze świata gier. Znajdziecie tutaj wiadomości dotyczące najnowszych produkcji, informacje odnośnie rozszerzeń, premier tygodnia, a także zapowiedzi zupełnie nowych tytułów. Zachęcam do subskrypcji z dzwoneczkiem, dzięki czemu zawsze będziecie na bieżąco. Istnieje też możliwość finansowego wsparcia kanału, co dla Was oznacza dostęp do niewielkich bonusów, a dla mnie największy motywator do pracy. A teraz zapraszam na podsumowanie tygodnia. Premiera Final Fantasy szesnaście zbliża się wielkimi krokami. Debiut gry został zaplanowany na dwudziesty drugi dzień czerwca bieżącego roku, wyłącznie na konsolę PlayStation pięć. Jak poinformował wydawca, ekskluzywność obejmuje okres pół roku. Ja jednak nie o tym. Wybrane media otrzymały już okazję do przetestowania owego tytułu. W sieci już można znaleźć obszerne zapowiedzi i materiały prezentujące rozgrywkę. Osoby, które miały możliwość ogrania kilkugodzinnej wersji demo, chwalą przede wszystkim system walki. Starcia są niezwykle szybkie i widowiskowe, nie powinno to raczej nikogo dziwić, wszak za tę mechanikę odpowiada nie kto inny, tylko Ryota Suzuki, pracujący dużo wcześniej nad slasherem Devil May Cry pięć. Oprócz tego dowiedzieliśmy się, że najnowsza odsłona Final Fantasy zaoferuje dwa tryby do wyboru. Jeden nastawiony na akcję, drugi na fabułę. Mają one zastąpić standardowe poziomy trudności. Przyznaję, że oglądając zamieszczone w sieci materiały Final Fantasy szesnaście zrobiło na mnie piorunujące wrażenie. Oby do czerwca. Niestety The Wolf Among Us dwa nie ukaże się w tym roku. Deweloperzy, chcąc dopracować swoje dzieło, zdecydowali się na całkiem spore przesunięcie premiery. Duży w tym udział z pewnością miała przesiadka na najnowszą odsłonę silnika Unreal Engine. Za jej sprawą sporo rzeczy trzeba było stworzyć zupełnie od nowa. Osobiście nie mam nic przeciwko obsuwom, o ile wymaga tego jakość finalnego produktu. Przypomnę, że tytuł zmierza na P C oraz konsole PlayStation i Xbox. W mijającym tygodniu Blizzard udostępnił krótki zwiastun, w którym promuje nadchodzące beta testy gry Diablo cztery. Te będą podzielone na dwie tury. Wczesny dostęp obejmie dni od siedemnastego do dziewiętnastego marca, otwarta beta odbędzie się tydzień później w dniach dwudziestego czwartego do dwudziestego szóstego marca. W ramach wczesnego dostępu będziemy mieli możliwość zagrania barbarzyńcą, czarodziejką i łotrzycą. Tydzień później do tego grona dołączą jeszcze druid i nekromanta. Poza tym osoby z wczesnym dostępem będą mogły przetestować sieciowy koop dla czterech graczy i kanapową współpracę w dwie osoby. Doczekaliśmy się daty premiery gry Atlas Fallen. To R P G akcji od zespołu Deck trzynaście Interactive trafi na P C oraz konsole nowej generacji już szesnastego maja bieżącego roku. Cyfrową wersję tego tytułu już można zamawiać w przedsprzedaży. Najtaniej grę kupicie na Steamie, gdzie kosztuje niecałe sto osiemdziesiąt złotych. W sklepach PlayStation i Microsoft zapłacimy około dwieście sześćdziesiąt. Przypomnę, że akcję w grze będziemy obserwować zza pleców bohatera. Produkcja oddaje w nasze ręce rozległy, otwarty świat, który możemy dowolnie eksplorować. Wszędzie czyha na nas niebezpieczeństwo pod postacią różnorodnych potworów.
Forspoken z pewnością nie spełniło oczekiwań producentów i wydawcy. Mało tego, ów tytuł był gwoździem do trumny dla deweloperów. Studio Luminous Productions za chwilę zakończy działalność. Od pierwszego maja w sumie nic się nie stanie, bo zostaną oni częścią koncernu Square Enix, tracąc status samodzielnego studia. Twórcy wciąż będą jednak pracować nad swoim ostatnim dziełem. Do Forspoken przygotowywana jest aktualizacja mająca poprawić wydajność gry. Dodatkowo na lato przewidziano wydanie D L C In Tantau I Trust. dwudziestego ósmego lutego zadebiutował samodzielny dodatek do Destiny dwa zatytułowany Lightfall. Rozszerzenie pojawiło się na wszystkich platformach, na których jest dostępna podstawowa wersja gry. Lightfall oferuje pełną polską wersję językową. W serwisach Steam i Epic Games Store D L C sprzedawane jest w cenie dwieście dziewiętnaście złotych. Rozszerzenie oferuje nowe miasto do eksploracji i całkiem spory zestaw mocy. Niestety, wszystko wskazuje na to, że Lightfall kompletnie nie spełniło oczekiwań graczy, dołączając do niechlubnego i całkiem już sporego grona ostatnich wielkich nieudanych premier. W serwisie Metacritic użytkownicy oceniają dodatek na dwa punkty. Bardzo podobna sytuacja ma miejsce na platformie Steam, tylko dwadzieścia osiem do dwudziestu dziewięciu procent graczy wystawia pozytywne oceny. Większość w zasadzie jest zgodna, opisując, że scenariusz jest płytki i zupełnie pozbawiony klimatu, a zawartość, jaką oferuje D L C, nie jest warte tak wysokiej ceny. dwudziestego ósmego lutego ukazał się obszerny dodatek do produkcji SnowRunner Season nine Renew and Rebuild. Trafił na wszystkie platformy, na których jest obecna podstawowa wersja gry. D L C to przede wszystkim dwie mapy Albany River i Burn Forest. Każda z nich to cztery kilometry kwadratowe powierzchni. W obu rejonach znajdziemy obszary spalonych lasów i misje związane z ich dogaszaniem, wożeniem wody i budową wież ciśnieniowych. Jednym słowem poczujemy się jak zawodowa ekipa strażaków. W związku z tym twórcy przygotowali dla graczy dwa nowe pojazdy, naczepy i dodatki dostosowane do przewożenia wody. Zespół From Software najpierw świętował dwadzieścia milionów sprzedanych kopii gry Elden Ring, następnie zapowiedział obszerne rozszerzenie do ich największego hitu. D L C zostało zatytułowane Shadow of the Erdtree i niestety na razie nic więcej nie wiadomo na temat tego projektu. Twórcy zaprezentowali jedynie grafikę nawiązującą do omawianego rozszerzenia. Można się domyślać, że będzie to pełnoprawne D L C opowiadające nową historię, w której trafimy do zupełnie nowych obszarów i zmierzymy się z niespotykanymi wcześniej bossami. Przyglądając się obrazowi dostrzeżemy na nim kobietę dosiadającą znanego nam wierzchowca. Postać ta porusza się po polu, które nie jest zniszczone, więc nie jest wykluczone, że jest to historia w stylu prequela. Powiększenie obrazu wydaje się pokazywać popiół opadający z gałęzi Erdtree, co może wskazywać zarówno na scenariusz po jego spaleniu, dziejący się po zakończeniu podstawowej gry, jak i przed jego zniszczeniem, kiedy to Złoty Zakon został po raz pierwszy zepsuty. Wszystkie te gdybania to oczywiście spekulacje, miejmy nadzieję, że w najbliższych tygodniach otrzymamy więcej szczegółów od samego dewelopera.
Sifu to pozycja niezwykle ciepło przyjęta przez graczy. Tylko w pierwszych tygodniach od dnia premiery gra sprzedała się w imponującej liczbie ponad miliona egzemplarzy. Nic dziwnego, że twórcy zespołu Sloclap cały czas rozwijają produkcję. Do gry zmierza nowy tryb nazwany Arenas. Zaoferują zupełnie nowe wyzwania dostępne dla graczy na tytułowych arenach. W sumie będzie dziewięć takich miejsc, w których przetestujemy swoje umiejętności w pięciu trybach i czterdziestu pięciu wyzwaniach. Dostępne tryby to schwytanie, przetrwanie, obława, atak na czas i wydajność. Wyniki osiągnięte w każdym z trybów będzie można porównać z innymi graczami z całego świata. Arena zadebiutuje na rynku dwudziestego ósmego marca. Tego samego dnia Sifu pojawi się też na platformach firmy Microsoft. trzeciego marca na rynku pojawiła się oczekiwana gra R P G akcji Wo Long Fallen Dynasty. Zespół Team Ninja, odpowiedzialny chociażby za stworzenie świetnej serii Nioh, wziął się za kolejną grę określaną mianem Souls-like'a. W sieci pojawiło się mnóstwo recenzji tego tytułu. Jedną z nich, mojego autorstwa, możecie obejrzeć na kanale. Generalnie przeważają pozytywne opinie. W serwisie Metacritic średnia ocen wystawianych przez media branżowe to osiemdziesiąt jeden punktów na sto. Zdecydowanie gorzej oceniają tytuł sami gracze. Na platformie Steam około trzydzieści siedem procent not jest pozytywna, co serwis kategoryzuje jako w większości negatywny odbiór gry. Spora część użytkowników narzeka na fatalne sterowanie myszką i klawiaturą, ale niedociągnięć jest zdecydowanie więcej, z brakiem języka polskiego na czele. Chętnych zobaczyć moje wrażenia z tego tytułu zapraszam na odpowiedni materiał. Scars Above zadebiutowało w ostatni dzień lutego. To przygodowa gra akcji z widokiem z trzeciej osoby, za którą odpowiada studio Mad Hat Games. W produkcji wcielamy się w astronautkę, która ląduje na tajemniczej planecie i natychmiast wyrusza na misję odszukania pozostałych członków załogi. Gra zadebiutowała w naszym kraju wraz z polskimi napisami. Tytuł ukazał się na P C-tach oraz konsolach PlayStation i Xbox. W serwisie Metacritic pozycja zbiera mieszane opinie z lekką przewagą tych pozytywnych. Średnia ocen to sześćdziesiąt pięć punktów na sto. Nieco lepiej ów tytuł oceniają sami gracze. Na platformie Steam siedemdziesiąt dwa procent ocen jest pozytywna, co serwis kategoryzuje jako w większości pozytywny odbiór gry. I jedni i drudzy wytykają produkcji bardzo słabą fabułę i totalnie nijaką główną protagonistkę. Oprócz tego grze doskwiera słaby balans i pomniejsze błędy. To po prostu kolejny tytuł, który nie zaskakuje niczym ciekawym. Pozytywna w tym wszystkim jest cena produkcji. Na Steamie możecie grę zakupić ze zniżką, płacąc za nią nieco ponad sto pięćdziesiąt złotych. Studio Obsidian Entertainment zapowiedziało kompletną i odświeżoną wersję gry The Outer Worlds o podtytule Spacer's Choice Edition. Przypomnę, że podstawowe wydanie ukazało się w dwa tysiące dziewiętnastym roku na P C-tach oraz konsolach PlayStation cztery i Xbox One. Odświeżona edycja pojawi się już siódmego marca na P C-tach oraz next genach PlayStation pięć i Xbox Series X i S. Kompletne wydanie to przede wszystkim poprawa grafiki. Gra zaoferuje stabilne cztery K i sześćdziesiąt klatek na sekundę na najnowszych konsolach. Otrzymamy tekstury wyższej rozdzielczości, dodatkowa animacja, a także lepsze oświetlenie. Nowe The Outer Worlds to także podniesienie maksymalnego poziomu doświadczenia kierowanej przez nas postaci.
Na koniec nieco mniej optymistyczne informacje. Dotychczasowi posiadacze podstawowej wersji gry, chcąc cieszyć się edycją odświeżoną, będą niestety musieli dopłacić. Update ma kosztować około trzydzieści osiem złotych i uwaga, wymaga oprócz podstawki także dwóch płatnych D L C, Peril on Gorgon oraz Murder on Eridanos. Firma Fool's Theory oraz wydawca jedenaście bit Studios zaprezentowały światu gameplay trailer z produkcji The Thaumaturge, do tej pory znanej pod kodową nazwą Project Vitriol. Najnowszy produkt polskiego studia to izometryczna, rozbudowana fabularnie gra R P G z unikalnym podejściem do turowej walki, systemu rozwoju postaci i mechanik śledztw. Akcja The Thaumaturge rozgrywać się będzie w Warszawie w roku tysiąc dziewięćset piątym, kiedy to miasto znajduje się jeszcze pod kontrolą Imperium Rosji. Gracz wcieli się w osobę zajmującą się taumaturgią. To postacie mogące oswajać i kierować pozaziemskimi istotami zwanymi salutorami. Niestety póki co nie znamy daty premiery, wiadomo, że gra ukaże się w polskiej wersji językowej zawierającej napisy. Produkcja powstaje na silniku Unreal Engine pięć. Chętnych zapraszam na kartę tytułu, która jest już dostępna na Steamie, Gogu i w Epic Games Store. Na koniec przypomnę jeszcze, że studio Fool's Theory pracuje dodatkowo nad remake'iem pierwszego Wiedźmina. Poznaliśmy datę premiery polskiej gry R P G z otwartym światem Tainted Grail: The Fall of Avalon. Tytuł ukaże się we wczesnym dostępie na platformie Steam trzydziestego marca bieżącego roku. Przypomnę, że za produkcję odpowiedzialne jest wrocławskie studio Awaken Realms. Tainted Grail: The Fall of Avalon zabiera nas do uniwersum inspirowanego legendami arturiańskimi. Król Artur nie żyje, a rycerze Okrągłego Stołu są w rozsypce. Mieszkańcy tytułowej wyspy Avalon każdego dnia walczą o przetrwanie, mierząc się z plagą Czerwonej Śmierci i tajemniczą siłą wypaczającą wszystko, co znajdzie się w jej zasięgu. Obserwując akcję z perspektywy pierwszej osoby, wcielamy się w bohatera, który stopniowo odkrywa tę posępną krainę i jej tajemnice. Studio Mainframe Industries zapowiedziało Pax Dei, czyli grę typu M M O R P G oparte w całości na społeczności. Oznacza to, że w produkcji znajdziemy tylko żywych graczy i nie spotkamy żadnej postaci sterowanej przez sztuczną inteligencję. Do naszej dyspozycji zostanie oddany ogromny, otwarty świat. Uniwersum, które przyjdzie nam eksplorować, jest inspirowane średniowiecznym fantasy. Projekt powstaje na silniku Unreal Engine pięć i już teraz widać, że cechuje się przepiękną oprawą graficzną. Póki co data premiery pozostaje nieznana. Pax Dei z pewnością zadebiutuje na komputerach osobistych. Na koniec wspomnę jeszcze, że reżyserem kreatywnym projektu jest Reynir Hardarson, który wcześniej pracował przy EVE Online. I to tyle na dziś. Żegnam się z wami gorąco. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć! Zapraszam na kanał!